Niedziela po Objawieniu Pańskim. Niedziela Chrztu Pańskiego. Przygotowanie pierwsze. Dziś zakończymy rozmyślania nasze o mędrcach i zastanowimy się nad tym, jakie były. Punkt pierwszy. Ich pożegnania z Jezusem i Maryją. Punkt drugi. Ich powrót. Punkt trzeci. Ich postępowanie po powrocie. Potem zrobimy postanowienie. Pierwsze. Często w ciągu dnia oświadczać Panu Jezusowi, że chcemy żyć jedynie dla Niego. Drugie. Pobudzać się do wypełniania wszystkich naszych czynności z coraz większą doskonałością. Naszą wiązanką duchową będą te słowa, które Ewangelia mówi o mędrcach. Inną drogą wrócili do krainy swojej. Przygotowanie drugie. Oddajmy cześć Dzieciątku Jezus, żegnającemu się z mędrcami, nie słowami, bo chciało być milczącym, ale spojrzeniem pełnym dobroci i przez natchnienia, przemawiające do ich serca. O ileż łask otrzymali mędrcy w tych ostatnich odwiedzinach, jak je zachowali święcie w swoim sercu do ostatniej chwili życia. Uwielbiajmy za to Boga i podzielajmy szczęście mędrców. Punkt pierwszy. Pożegnanie mędrców z Jezusem, Maryją i Józefem. Gdyby mędrcy mogli byli iść za głosem serca, byliby pozostali dłużej, albo raczej na zawsze w Betlejem. Był to dla nich raj na ziemi, ale obowiązek wzywał ich gdzie indziej, a oni zrozumieli, że trzeba poświęcić pociechy, jakie się znajduje w ćwiczeniach duchownych, aby iść tam, gdzie nas wzywa obowiązek. Chociaż ich to wiele kosztowało, postanowili odjechać i przyszli pożegnać się z Jezusem, Maryją i Józefem. Kto może wyrazić, jak tkliwe były te pożegnania, z jaką czułością całowali i łzami oblewali po raz ostatni nogi boskiego dzieciątka, jak mu powtórnie dziękowali, że ich powołał przez cudowną gwiazdę, przyrzekając mu wierność i oświadczając, że uważają sobie za większy zaszczyt być jego poddanymi, aniżeli rozkazywać całemu światu. Maryja w miejsce swego syna odpowiedziała temu tkliwemu i serdecznemu pożegnaniu, utwierdziła mędrców w wierze, że to dzieciątko jest Bogiem i umocniła ich w postanowieniu prowadzenia odtąd życia doskonałego.
Pokorny Józef zachęcał ich ze swej strony, aby zachowali w sercu te słowa, a mędrcy odjechali uszczęśliwieni, że osiągnęli cel swojej podróży. O jak to dobrze rozmawiać z Jezusem, Maryją i Józefem, czy to w modlitwie, czy przed Najświętszym Sakramentem, i żyć w zjednoczeniu z nimi przez ciągłe skupienie. Punkt drugi. Powrót mędrców do ich kraju. Mędrcy, pożegnawszy się z Jezusem, Maryją i Józefem, udali się w podróż. Ale w nocy anioł z nieba ostrzegł ich, że Herod, widząc się przez nich zawiedzionym, powziął zamiar pozbawić ich życia i że trzeba, aby wrócili do swego kraju inną drogą. Z tego możemy wyprowadzić trzy szacowne nauki. Pierwsza nauka jest taka, że Jezus czuwa ciągle nad nami, nawet kiedy śpimy, i że często oddala od nas niebezpieczeństwa nam grożące, których przewidzieć nie mogliśmy. Druga nauka jest, że zakosztowawszy, tak jak mędrcy, słodyczy obcowania z Bogiem, nie powinniśmy postępować tak jak dotąd, ale starać się o większą doskonałość, nie trzymając się tej drogi, którą ludzie światowi postępują. W tym tylko celu Bóg udziela łask szczególnych, a kto nie stara się o postęp w doskonałości, ten nadużywa łask Bożych. Trzecia nauka jest, że kto przez grzech zejdzie z drogi wiodącej do nieba, nie może na nią wrócić tylko przez oczyszczającą drogę pokuty. Oddaliwszy się od Boga przez uciechy światowe, nie możemy do Niego wrócić inaczej, tylko przez łzy i żal pokutny. Nie ma innej drogi do zbawienia. Pamiętajmy o tym. Punkt trzeci. Jakie było postępowanie mędrców po powrocie do swego kraju? Jak tylko mędrcy wrócili do swego kraju, zaczęli głosić naukę o Bogu nowonarodzonym. Opowiadali wszędzie, że Król świata się narodził. Nauczali, że ten król przyniósł na ziemię ducha pokory, miłości, cichości i poświęcenia. Te piękne zasady potwierdzali świętością życia, mocą łaski, którą byli napełnieni, gorliwością apostolską, okazującą w nich ludzi świętych. Wreszcie krwią swoją, którą mieli szczęście przelać za Ewangelię, stając się tym sposobem apostołami i męczennikami. Tak cudowne skutki sprawił w mędrcach kilkudniowy pobyt u żłóbka. Dlaczegoż my, ciesząc się obecnością tego samego Boga, którego mamy na ołtarzu, nie stajemy się lepszymi? Dlaczego nie chcemy oddać Mu się zupełnie? Czy w ten czas zaczniemy żyć dobrze, kiedy przyjdzie koniec życia?
Postanowienia. Pierwsze. Często w ciągu dnia oświadczać Panu Jezusowi, że chcemy żyć jedynie dla Niego. Drugie. Pobudzać się do wypełniania wszystkich naszych czynności z coraz większą doskonałością. Naszą wiązanką duchową będą te słowa, które Ewangelia mówi o mędrcach. Inną drogą wrócili do krainy swojej.